Dzień dobry Państwu. Mamy dziś czwartek, więc zgodnie z naszą nową tradycją zapraszam na kolejny program z cyklu Inwestycyjny Czwartek XeliON. Przegląd tygodnia z Piotrem Kuczyńskim. Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry, Kamilu.
Pogoda za oknem pozostaje bardzo brzydka, ale przynajmniej na rynkach trochę zaświeciło słońce. Może nie można mówić jeszcze o powrocie do środowiska z ubiegłego roku, no ale
No ja raczej nie, <laughs> raczej nie.
z tym pewnie będzie trzeba zaczekać do wiosny. Natomiast pierwsze jaskółki już mamy. Przede wszystkim od naszego ostatniego spotkania pojawił się świetny raport Amazona, wbrew obawom, które ja formułowałem, tak naprawdę chyba najlepszy w ogóle, przynajmniej z tych spółek pierwszoligowych, które publikowały. Po sesji niemal 14% wzrost. No i ta bardzo poważna wpadka Facebooka <laughs> trochę zbladła. Co prawda cały czas jeszcze było nerwowo, no ale finalnie po tych sesjach z obecnego tygodnia wydaje się, że ta technologia i generalnie rynek amerykański chyba podejmie jakąś większą próbę odbicia.
Rzeczywiście tak to chyba wygląda. Czy to jest już litera V, o której żeśmy tu mówili wiele razy, czy po prostu ABC, czyli do góry, do dołu, do góry, klasyczna korekta w korekcie, bo obie możliwości są równie prawdopodobne.
Szanowni Państwo, bardzo przepraszamy, ale mieliśmy chwilowe problemy techniczne z dźwiękiem. W związku z tym wracamy z naszym streamingiem po przerwie. Podobno w momencie, kiedy mówiliśmy jeszcze o Amazonie, nasz program został przerwany. Potem poświęciliśmy jeszcze parę słów jednej z barwniejszych spółek ubiegłego roku na amerykańskiej giełdzie, czyli Rivianowi, producentowi samochodów elektrycznych, który krótko po IPO był wart tyle co Volkswagen, mimo że wyprodukował na tamtą porę chyba około 100 tych samochodów, czyli mniej więcej przypadał 1 na miliard kapitalizacji.
Czyli Rivianowi. A jak pięknie zyski wyglądały pod tytułem minus 700 milionów w plecy.
Tak więc obaj z Piotrem jesteśmy fanami tej spółki. Od początku roku straciła, w cudzysłowie oczywiście, od początku roku straciła 44%, od szczytu już chyba 2/3.
W cudzysłowie, w cudzysłowie. Tak jest.
No i niestety ominęliśmy chyba to, żeby więcej o niej mówić w czasie, kiedy była tak historycznie droga.
No i my dobrze, żeśmy nie mówili, bo musielibyśmy mówić, że powinna być tańsza i tyle. No. U nas to na drodze Riviana wyraźnie jest Allegro. No to dołuje w sposób straszny. Nie wiem, jak było wczoraj, podczas tego ruchu i przedwczoraj ruchu do góry, ale wyglądało to fatalnie, naprawdę. No.
No, pojawiły się informacje, że Marshall Wace znowu zwiększył krótką pozycję na Allegro i Ten Square, czyli Ten Square do niedawna tak naprawdę chyba ulubiona spółka polskich zarządzających funduszami inwestycyjnymi i emerytalnymi. Kilkanaście podmiotów się na liście akcjonariuszy zawsze przewijało. No zobaczymy, jak to dalej pójdzie. W tym momencie to Allegro już tak wskaźnikowo nie wydaje się takie horrendalnie drogie.
Tak, no ale było na horrendalnie drogie przy debiucie, było dramatyczne. Ja od razu pisałem, że jakieś szaleństwo po prostu. Już sama cena IPO była wygórowana i to znacznie, a później te 90 zł <laughs> to w ogóle były jakieś szczyty nie wiem czego.
No też jesteśmy już prawie 3 razy niżej, także można się zastanawiać.
No tak, 2/3 niżej, tak jest.
No ja szczerze mówiąc liczę, że to już jest taki poziom neutralny i gdzieś to odbicie takie oparte bardziej o wskaźniki fundamentalne niż o sytuację techniczną, no bo to, co się dzieje, nie wygląda dobrze, w końcu nastąpi.
Może być, może być, może być.
A wczoraj na przykład Allegro odbijało, mimo że cała sesja nie była najlepsza.
No proszę. No tak, była taka sobie 94 setne do góry, to nie było super, prawda?
Technologia ma chwilę oddechu, natomiast rozmawialiśmy przed rozpoczęciem, że cały czas dużo zmiennych emocji budzi warszawska giełda. No, mieliśmy jedną sesję, która wyglądała bardzo obiecująco.
Ale piątkowa to była dramatyczna.
Ta przedwczorajsza, gdzie 2% urośliśmy przy neutralnych rynkach europejskich.
No.
Wczoraj taki plan minimum, natomiast no dzisiaj znowu jest słabo.
Jak patrzyliśmy przed chwilą, to było słabo. Nie wiem, jak teraz jest. Tam jest ciekawy układ, dlatego że mało brakuje, żebyśmy wyrysowali podwójne dno takie. Nie wiem, czy, prawda? Literkę V, 2,260, o ile dobrze pamiętam, gdyby pękło, no to wtedy mamy podwójne dno i ładne techniczne potwierdzenie kupna.
Tak, potwierdzenie.
Nie wiem, no może czekamy na złoty się pięknie umacnia, pan Adam Glapiński tym razem się bardzo przysłużył. <laughs> Oglądałem wczoraj tą jego...
O tym musimy jeszcze porozmawiać.
Oglądałem ten jego wywiad, konferencję, <laughs> naprawdę, no coraz ciekawsze to konferencje prezesów. Pamiętasz, rozmawialiśmy tydzień temu, że będzie pani Lagarde, prawda? No też była fascynująca konferencja.
O tym też musimy porozmawiać.
<laughs> No więc właśnie.
No to może zacznijmy od tego RPP. No mnie to trochę rozbawiło, że po udzieleniu tego pamiętnego już wywiadu dla Bloomberga gdzie Adam Glapiński poinformował, że stopy powinny zostać podniesione bardziej niż oczekuje rynek i ekonomiści. Heroicznie podczas konferencji ogłosił, że stopy powinny zostać podniesione do 4%, czyli i że jest jastrzębiem, czyli dokładnie tak, jak wtedy oczekiwali ekonomiści.
I że jest jastrzębiem. Tak jest.
No ale pisałem we wczorajszym komentarzu porannym, że dokładnie tego się spodziewamy, że będzie chciał te obawy i w sumie taką trochę nagonkę medialną, no bo tak to można nazwać, że te media wrogie rządowi podchwyciły to i zaczęły w alarmistycznym tonie mówić o stopach, które pójdą na 6%. No trzeba było to wyhamować. No plus nie zgrał się zupełnie z tym Bankiem Czech, który już kończy swój cykl podwyżek.
Tak, tak. To doktor Grabowski chyba podał taką mediom taką tą, bo słyszałem go w TOK FM, jak mówił o 6-7% w stopach, bo oczy ci się rozszerzyły, jak widzę, bo mnie też się rozszerzyły, jak to słyszałem. Oczywiście tak nie będzie, proszę państwa.
No, ja jestem bardzo młody wciąż, tak się czuję przynajmniej, no ale pamiętam, jak sobie z inflacją radził profesor Balcerowicz przy poprzednim tak poważnym epizodzie. On to w dawnych czasach by pewnie i na 10 podwyższył.
No, ale to zupełnie inna sytuacja. Tutaj bardzo ciekawe było Glapińskiego to, że <laughs> było wiele ciekawych rzeczy, które media podchwyciły. Nawet dzisiaj w TVN24 coś tam mówiłem na ten temat, ale była jego opinia na temat rynku walutowego, gdzie w pierwszej połowie jego konferencji jego opinia była zupełnie inna niż w drugiej <laughs> połowie. I jakoś tego w ogóle nie dostrzegł, bo w pierwszej połowie mówił, że to media piszą, że NBP, tam RPP działa na rynku walutowym, że chce osłabienia złotego. No chciała przecież przez całe pół roku zeszłe.
Jeszcze tak, nie tak dawno publicznie o tym wielokrotnie mówił.
Prawda? I można spojrzeć w komunikaty, przecież są komunikaty, ale pan prezes mówi, że to nieprawda.
Można.
Przecież również w końcówce 2020 specjalnie osłabili, żeby wyższe
Tak.
rezerwy wycenić i więcej wpłacić do budżetu.
Pan Erek Łon mówił przecież jeszcze w czwartym kwartale, że on nigdy nie wesprze polityki, która ma zmierzać do aprecjacji złotego.
No więc i to była pierwsza część wypowiedzi pana Glapińskiego, gdzie też powiedział, że banki centralne przecież złoty jest wolną walutą, my w ogóle nie działamy, nie ma to znaczenia. A w drugiej części swojej wypowiedzi zapomniał o pierwszej części i powiedział, że zrobi wszystko, żeby złoty był mocniejszy, użyją wszystkich narzędzi. I jemu to wszystko się spinało jakoś dziwnie.
Może przypomniał sobie, że w komunikacie się pojawiło po raz pierwszy to, że kanał kursowy będzie istotny dla realizacji.
No właśnie, no właśnie, ale po co mówił, ale po co na początku mówił co innego? No właśnie.
To już tylko on zna odpowiedź na to pytanie.
On ma to profesorskie zacięcie takie, że mówi właściwie do studentów, a nie do poważnych ludzi, to tak mi się wydaje. A trzeba brać pod uwagę, że zostaniemy z nim na ponad 6 lat i ja staram się tłumić tą krytykę pana profesora, chociaż nie zawsze mi wychodzi.
Przychodzi ci to coraz trudniej.
Tak jest.
<laughs> No dobrze, ale nie on jedyny spośród bankierów centralnych ma teraz kłopoty. Mieliśmy to głośne posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego, najważniejsze tak naprawdę w ciągu poprzednich miesięcy, bo swoją retorykę musiała zmienić Christine Lagarde.
Z trudem jej to przychodziło.
Z trudem i ja odnosiłem wrażenie takiej wewnętrznej walki, dlatego byłem zdziwiony, że rynek aż tak silnie zareagował, bo reagował na więcej niż ona moim zdaniem chciała powiedzieć.
Tak, tak, tak. Bo ją przypierali do muru, bez przerwy ją naciskali, prawda? Przypierali do muru, żeby odwołała to, co mówiła niedawno, bo w końcu niedawno, no, parę tygodni temu, że nie, że Europejski Bank Centralny w tym roku stóp, że w ogóle jest niewyobrażalne, żeby mógł podnieść stopy procentowe. A rzeczywiście zaczęła się z tego, sama decyzja banku była tak, jak wszyscy oczekiwali, nic się nie zmieniło. Nihil novi sub sole, ale w jej wypowiedzi już były wyraźnie przesłanki, że po marcu, że w marcu oni, najczęściej powtarzane słowa była inflacja, że wszyscy się tym przejmują bardzo w ECB, i marzec, że podejmiemy decyzję w marcu, bo wtedy będziemy mieli prognozy i tak dalej, i tak dalej.
No, ona stała murem za tym zespołem ekonomistów ABC i Philipem Lane'em.
Tak. No było pytanie nawet, czy ona wierzy w ten swój zespół.
Tak, i do tej pory no, nie było tak, że jakiekolwiek warunkowe próby wspierania ich pokazywała, było to całkowicie bezwarunkowe, no ale z tego, co pisał już od pory posiedzenia Bloomberg, no po prostu rodzi jej się bunt podobno w Radzie i te świeże wypowiedzi członków Rady na to wskazują. Co prawda prezes Banku Francji jest w jej skrzydle i to sprawiło, że na przykład wczoraj mieliśmy spadki rentowności po jego wypowiedziach i rzeczywiście mogliśmy mieć w Europie taką dobrą sesję.
Tak, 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 tak. To ona sama zaczęła zmiękczać od poniedziałku te swoje wypowiedzi, które i tak były dosyć miękkie, w związku z tym
No miała chyba do tego mandat, no bo rzeczywiście reakcja rynku była silna. No ale okazało się też wczoraj
niezwykle silna. Czy silna, czyli mówimy o dużym umocnieniu euro.
dużym umocnieniu euro, no i dużym wzroście rentowności europejskiego długu.
Tak, tak.
No ale okazało się, że do tego skrzydła takiego jastrzębiego w banku, do którego tradycyjnie należą Niemcy, Holandia, kraje Beneluxu, no przyłączył się też prezes Banku Hiszpanii, także
No tak, tak. To już dziwne, bo to południe, prawda, rentowności włoskie i greckie gdzieś tam, co <laughs> prawda, ja się zawsze śmieję z tego, dlatego że mówi się bardzo wysoko, 2,5%, a przecież włoskie i greckie i włoskie i hiszpańskie były poniżej 1% nawet, były lepiej, niższa rentowność bywała niż amerykańskich, co jest zupełnie absurdalne.
no, greckie chyba w okolicy 0,5% były.
Tak, to jest zupełnie absurdalne, kompletnie, po prostu to w tej chwili wraca do jakichś No powiedzmy sobie normalności.
No, normalności mamy najmniej długu od 2018 roku, który ma ujemną rentowność.
No, no tak, <laughs> o tak właśnie.
Także
Jeżeli to nazywamy normalnością.
jeżeli to nazywam normalnością, to tak, jesteśmy w okolicach normalności.
Tak jest.
W Stanach Zjednoczonych rynek powoli zaczyna to akceptować, no ale dziesięciolatki są już w okolicy tych 2%.
Tak. Tak. 1,95, tak, tak, tak.
No i jesteśmy znowu w takiej, te czwartki to jest taki dziwny dzień tygodnia, bo zawsze po naszym programie mają miejsce ważne wydarzenia, tak?
Coś się dzieje, prawda? A dzisiaj inflacja w Stanach.
Dzisiaj będzie ta inflacja w Stanach i tak naprawdę jest to wydarzenie kluczowe z perspektywy przyszłego tygodnia, no bo sezon wynikowy powoli dobiega końca.
Kończy się, tak. Dzisiaj Coca-Cola, coś, tak.
No tam dzisiaj jeszcze Pepsi chyba, tak.
Pepsi, tak. Ale to nie są takie ważne dla rynku spółki.
Wczoraj przecież po sesji wyniki opublikował Disney, który dał bardzo mocny prztyczek w nos Netflixowi.
Nawet nie widziałem. Tak? Lepsze były?
Pozyskał w czwartym kwartale ponad 10 milionów subskrybentów.
Proszę bardzo.
Także 7% w handlu posesyjnym, no ale to już nie są te spółki, które tak zadecydują, no a inflacja może zadecydować.
To nie będzie miało takiej istoty. Tak, tak. Tak jest. Może, przy czym oni spodziewają się 7,3%, czyli 0,3 punkta procentowego wyżej niż w poprzednim miesiącu. I jeżeli tak będzie, lub nawet jeżeli będzie wyżej, to jakoś dziwnie jestem przekonany, że nie będzie żadnego strachu i reakcji pod tytułem o, jaka wysoka inflacja, tylko będzie reakcja pod tytułem o, wreszcie szczyt inflacji. Takie mam wrażenie.
No, miejmy nadzieję, że nie będzie 0,5% wyżej, bo te skale niespodzianek w Europie nie wykluczają nawet takich scenariuszy.
Mówisz 7-8? <laughs>
No nie, oczywiście absolutnie nie zakładam takiego scenariusza. Zgadzam się, że jeżeli będziemy powyżej konsensusu o 0,1, 0,2 punkta procentowego, to rynek nie będzie miał z tym najmniejszego problemu.
To powiedzą, że to już szczyt i tak. Rynek jest wyraźnie nastawiony na to, że w tej chwili jesteśmy blisko szczytu inflacji. I mogą mieć rację, naprawdę.
To jest 7,5 na CPI-u, 6% na inflacji bazowej. Takie okrągłe poziomy idealne, żeby zacząć zawracać.
Prawda? Tak. Najlepsze od lat 80., początku 80., przełomu 70-80. Tam było kilkanaście procent, nie wiem, no Państwo na pewno nie pamiętają, ale tak było.
No, wydaje się, że troszkę przynajmniej te surowce energetyczne przestają przeszkadzać. Ropa się ustabilizowała,
Tak, uderzyła w 92 z groszami i zaczęła wracać. Tak.
więc można mieć jakąś nadzieję, że jak ta pogoda się ustabilizuje i to wydobycie w Teksasie wróci, to
No poza tym znowu zaczynają z Iranem gadać, więc to może trochę pomóc.
ja cały czas jestem nieprzyjemnie zaskoczony tym. Ja naprawdę liczyłem na to, że ten Iran za tej prezydentury Bidena to po prostu zacznie tę ropę eksportować i unormuje te ceny, a tu nic.
A tu nic.
No ale gaz ziemny rzeczywiście zaczął bardzo silnie tanieć w ostatnich dniach.
A nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, pewno nie, bo to przeleciała taka informacja, na temat, bo o tym się u nas nie mówi, a po co, na temat stosunków Rosja-Chiny z gazem.
Mianowicie Gazprom podpisał z Chinami 25-letni kontrakt na dostawę gazu ze złóż w Sachalinie, które obłożone są embargiem amerykańskim. To jest <laughs> pokazanie, jaki jest partnership, prawda, Chiny-Rosja. No. I teraz widzimy, z czym naprawdę Biden i spółka musi się mierzyć, bo to jest kwestia albo Rosja z nami, albo Rosja z nimi. Niestety.
No, bliżej jest chyba tego drugiego scenariusza.
Tak, tak, zdecydowanie bliżej.
Do Europy natomiast płynie gaz z Japonii.
Proszę bardzo.
Japonia, która jest...
<laughs> Ja nie wiedziałem, że oni mają gaz w ogóle.
Nie, oni są jednym z największych importerów na świecie, ale mają nadwyżkę i postanowili się podzielić z Europą.
No więc właśnie. No proszę podzielić. No i dobrze.
Także na tym froncie widać pewną poprawę. No niestety na razie nie ma żadnych jaskółek, jeżeli chodzi o ceny żywności.
No nie widać, tak.
Porozmawialiśmy w sumie o rentownościach na głównych rynkach. O rynku akcyjnym polskim parę słów też padło i europejskich. Chiny wróciły po obchodach Nowego Roku i powiedziałbym, że pozytywnie wróciły.
Tak, i tak mocno wróciły. Tak, ale <laughs> się śmiejesz, bo wiesz, dlaczego tak wróciły. Fundusze państwowe, fundusze akcji zaczęły kupować akcje, żeby ustabilizować rynek. Akurat idealnie, idealnie się trafiły, bo w samo dno rocznego kanału trendu bocznego, bo taki szeroki kanał jest, ale w samo dno, idealnie. No to jak państwo zaczyna kupować akcje, to wiesz. No.
Nie jest to coś, o czym nie słyszeliśmy w innych krajach, także
Prawda? W Japonii to widocznie azjatycki wymysł taki jest.
no, myślę, że pośrednio rozlewa się również na inne rynki rozwinięte.
Otóż to.
Wygląda to wszystko tak naprawdę chyba trochę lepiej niż jak się widzieliśmy tydzień temu.
Lepiej niż było tydzień temu. Tak, tak, tak.
Nie pojawiły się moim zdaniem żadne nowe czynniki ryzyka, o których byśmy nie wiedzieli.
Nie bardzo nawet widać, jakie miałyby być. No bo zapominając o Ukrainie i Rosji, bo ja o tym zapominam. Nie będzie żadnej wojny, proszę Państwa, ciągle to mówię.
A tydzień temu tak zacząłeś się delikatnie wahać, mówiłeś.
No bo jak zwiększyli tą liczbę wojsk, mówię o Bidenie w Europie, to zastanawiałem się, jak Rosja zareaguje, ale widzę, że Rosja wzruszyła ramionami. No i dobrze.
No wzruszyła ramionami, RTS już się wybił z kanału bocznego, tak, górą przedwczoraj zdaje się, co też trochę właśnie nas wsparło.
Ponad 20% od dna. Tak. Rubel ponad 6% zyskał.
Chyba będzie pokój, tak jak przewidywaliśmy.
<laughs> Ale to było oczywiste to od początku. Ja zawsze mówiłem, ta histeria wojenna pomaga tylko Putinowi, a na pewno nie nam.
Za wcześnie jest, żeby skończyć tym pozytywnym akcentem, więc może podasz jeszcze jakiś temat, który cię zainteresował w ciągu ostatniego tygodnia.
Jakiś ciekawy temat? No nie, no przelecieliśmy przez konferencję Lagarde, przelecieliśmy przez konferencję pana profesora, prezesa Glapińskiego. A, rynek pracy w Stanach Zjednoczonych. <laughs> Nie byłeś zdziwiony, bo ja byłem strasznie zdziwiony.
Znaczy, byłem bardzo zdziwiony, bo też takie osoby, które lepiej śledzą zazwyczaj niż konsensus te odczyty, sugerowały, że to może być bardzo słaby odczyt. No, dane ADP sugerowały, że będzie mi...
ADP minus 300 tysięcy.
Tak, więc ten konsensus był chyba oficjalny 110, ale tak naprawdę poziomy ujemne w ogóle nie były wykluczone. Zamiast tego mieliśmy prawie pół miliona nowych miejsc pracy.
467. Tak jest.
Natomiast ja ci powiem, że mnie najbardziej skonsternowały te rewizje za ubiegły rok.
No to był obłęd kompletny.
No bo one...
Ze 199 zrobili 501 chyba, tak? Czy tam 511, nie pamiętam.
Tak, no bo jeżeli oni dodali za listopad i grudzień 700 tysięcy miejsc pracy, odjęli za lipiec i sierpień 800 tysięcy, no to tak jaka jest wiarygodność tych danych?
O. To jaka jest wiarygodność tych danych?
Tak naprawdę drastycznie zmienia to wszystko wydźwięk danych na poszczególne miesiące, no i nie wiadomo, czy dłużej się tym faktycznie przejmować.
Czy w ogóle się... A to jest uważane przez w Stanach za matkę wszelkich raportów. Uważany najważniejszy raport, dlatego że Fed zajmuje się nie tylko inflacją, ale również rynkiem pracy, prawda? Że ma dbać o pełne zatrudnienie. No ale jak te dane są tak niewiarygodne, no to zdaje się, że ich znaczenie drastycznie maleje.
No, trzeba przyznać, że i tak jesteśmy chyba w takim okresie, żeby malało, no bo przy stopie bezrobocia, która wynosi 4% teraz, a była nawet poniżej 4 miesiąc wcześniej.
4%, tak. Tak, tylko ta ich stopa bezrobocia to jest tak dziwnie mierzona, że tam mało kto na to patrzy, prawda mówiąc.
No
Ale trend się liczy, no trend się liczy.
tak, no liczy się to, że jesteśmy blisko pełnego zatrudnienia, więc jakieś pojedyncze miesięczne statystyki, niezależnie od tego, czy gorsze, czy lepsze,
Tak, tak. Tak. No i podobno jest mnóstwo wolnych miejsc pracy, że firmy całe miliony miejsc pracy pożądają i nie mają chętnych. Ludzie starają się wypisać z rynku pracy, czego w ogóle nie rozumiem, bo z czego oni żyją?
nie mają. Cała liczba bezrobotnych w Stanach odpowiada mniej więcej 60% wolnych miejsc pracy.
No coś takiego, tak.
Tak, jakaś taka statystyka mi się pojawiła w ubiegłym tygodniu.
Tak.
Mamy pytanie od pana Macieja. Czy wiemy, ile kosztowała kampania obarczająca UE odpowiedzialnością za rosnące ceny energii?
Znaczy to co na plakatach widzimy, to 60%, tak?
Ja powiem szczerze, że nie wiem. Tak, wszędzie widać, że opłata klimatyczna UE to 60% kosztów energii.
To wczoraj powiedział również pan Glapiński. Powtórzył to. A ja czytałem jakieś wyliczenia, nie sprawdzałem ich, żeby była jasna sprawa, Tych, którzy się na tym znają, którzy mówią, to jest owszem, tak, udział jest, ale to jest 23%, nie 60%. Wierzę bardziej tym specjalistom.
Ja przyznam, że nie mam pojęcia, ile to jest dokładnie, a tym bardziej nie wiem, ile kosztowała kampania billboardowa, bo już wiele lat temu przestałem się emocjonować takimi rzeczami.
Ja też nie wiem. No tego to w ogóle nie wiem. Na pewno ładnych parę milionów, to możecie być Państwo pewni. Ale jeżeli jesteśmy tak bogaci, że możemy płacić pół miliarda za Turów,
Ja powiem Państwu tak. Na zbliżającym się wielkimi krokami kongresie XeliON, na który z Piotrem obaj serdecznie zapraszamy 10 marca, będzie cały panel ESG.
10 marca.
Natomiast nie będziemy na nim mówić, czy nasi goście nie będą na nim mówić o ESG wyłącznie w kategoriach afirmacyjnych i że to jest przyszłość i że czysta energia jest super. Postaramy się również zaadresować tematy, które są kontrowersyjne i problematyczne, między innymi właśnie temat pozwoleń na emisję dwutlenku węgla w Unii Europejskiej i to, w jaki sposób to
Jeżeli jeszcze zaadresujecie temat greenwashingu, to byłoby też bardzo dobrze, bo to zdaje się wiele firm w tym się specjalizuje. ESG to w ogóle, proszę Państwa, to co to jest? To jest środowisko, S socjalna, tak, i G to jest governance, tak.
sustainability chyba, governance.
No to taki cały zespół tych rzeczy, które są bardzo modne, aczkolwiek i wiele firm oczywiście się chwali, jak to oni tutaj to wypełniają. No i ja czasami się zastanawiam, czy nie mamy do czynienia tylko z greenwashingiem, czyli tak zwaną ściemą, czyli że zamydla nam się oczy czymś, że wspaniale się robi coś dobrego dla środowiska, tak naprawdę to wcale tak nie jest. Nie jest to również ESG washing.
No to jest prawda, że ten temat również staje się coraz ważniejszy. No między innymi wchodzą regulacje, które w naszej branży, w branży funduszy inwestycyjnych, mają zablokować tendencję do tego, żeby wszyscy mówili, że polityki inwestycyjne uwzględniają założenia ESG, mimo że tak faktycznie nie jest.
No właśnie. Nie jest.
Jest to po prostu jakiś tam reklamowy zabieg, który ma przyciągnąć większą listę klientów.
Ściema. Ściema.
Tak, ten temat również jak najbardziej planujemy zaadresować. Kolejne pytanie mamy, co z kursami walut? Ja myślę,
Złoty powinien się umacniać. No, jeżeli jeszcze do tego będzie porozumienie z Komisją Europejską, jeżeli chodzi o KPO, Krajowy Plan Odbudowy. Co prawda ta propozycja prezydenta Dudy jest niezwykle kulawa od strony prawnej, tak wszyscy prawnicy mówią. Wszyscy prawnicy po tej stronie tak <laughs> mówią, po jednej stronie tak mówią. Ale jednak wydaje się, że i Komisja Europejska, i nawet duża część opozycji u nas z ulgą przyjęłaby jakieś zbliżone rozwiązanie, żeby to pieniądze z KPO dostać. A to powinno, mimo że jak ciągle mówię, że Euro z KPO nie będzie wymieniane przez rynek, ale tak czy owak wpływ będzie pozytywny dla złotego.
Okej, natomiast pytanie, czy widzisz szansę na to, że my na przykład w ciągu najbliższego tygodnia, czy nawet miesiąca przebijemy na eurodolarze 1,15? No żeby mówić o jakimś większym ruchu także na dolarze złotym.
No, żeby euro się bardziej umacniało. Trudno powiedzieć. W tej chwili mamy stabilizację po tym wybuchu pani Lagarde, po tej konferencji pani Lagarde. Teoretycznie, wysoce teoretycznie, nadal dolar powinien się umacniać, prawda? Bo jeżeli chodzi o dolara, wiemy, że będą te 3, 5, 7 podwyżek. No, ileś podwyżek będzie. Jeżeli chodzi o Europejski Bank Centralny, no to te podwyżki będą gdzieś w trzecim kwartale być może. Być może i też niewielkie. Więc teoretycznie dolar powinien się umacniać, ale jak znamy rynki, to wiemy, że rynki bardziej wolą inwestować w to, co jest nowe, a nowe to jest ECB, prawda? Czyli Europejski Bank Centralny.
Plus krótkoterminowo wydaje mi się, że rynek trochę już przecenia to, co się wydarzy ze strony Fedu, dlatego że przed dzisiejszymi danymi o inflacji już mamy wyceny prawdopodobieństwa rzędu 20%, że Fed w marcu nie podniesie stóp o 25 punktów bazowych, tylko o 50.
W Stanach, tak, tak.
Mnie się wydaje to bardzo mało prawdopodobne.
No tak, tak. To wie, no to nie jest, ja bym tego nie wykluczył, aczkolwiek oni starają się iść małymi krokami, nie zaskakiwać rynku, nie idą drogą pana prezesa Glapińskiego.
No właśnie też mi się wydaje, że to w komunikacji Fedu jest priorytet.
<laughs> Tak, tak.
Dlatego no nie spodziewam się, że nawet gdyby ta inflacja okazała się wyższa, to uzasadniona jest
W końcu Powell powiedział, że na każdym posiedzeniu mogą być podwyżki stóp, więc po co mają podwyższać o 50, kiedy miesiąc później mogą znowu podwyższyć o 25, jakby coś.
dokładnie. No i tym akcentem, ponieważ nie widzę kolejnych pytań, chyba zakończymy.
Miłym. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia za tydzień.
Zapraszamy już za tydzień i zapraszamy do wyczekiwania informacji na Kongres Inwestycyjny XeliON, który, tak jak powiedzieliśmy, już niedługo. Do zobaczenia.